till alive Dobra siemaneczko z tej strony Wesu i zapraszam na Gothic Remake 22 minuty gameplayu wersja demo w 4K till alive good I'm Diego I'm not No one in here cares about your name lad unless you give them a reason to Look usually I'm the guy who gives the Green Blads the rundown but a rock slide cut us off from the valley so i have other things on my mind right now Our men no, are to it's going to take a few days so you should find yourself a place to camp until then all clear where can i camp somewhere in here no this exchange zone belongs to the old camp until you're one of us we can't let you wander around here after dark just try to find somewhere well sheltered our boys sighted a shadow base near the canyon and they come out at night okay thanks sure welcome to the colony what is it about this barrier is it really true you can't go back out once you're in you can W każdej chwili, ale to coś uderzy w twoje z takim strasznym błyskiem, że nawet w wulture nie chcą dotknąć tego, co z tobą zostało. Jeszcze nie ma ofic oficjalnej daty, y w której jeszcze nie ma po prostu daty oficjalnej, w którym będzie Gothic 1 remake y wy wyjdzie. Na razie jest podane, że wyjdzie w 2025, ale no, jeszcze nie ma oficjalnej daty. Może przełożę na 2026, jest to możliwe, ale no nie wiem, zobaczymy. Na razie jeszcze nie ma oficjalnej daty, je, w jakim miesiącu wyjdzie. Biega nawet w porządku. Piasek widzimy tutaj, jak. Y jak biegnie, to piasek jakby się... No, widzimy piasek butami wyryje. Tutaj Kill of Maw wziął broń. Zobaczymy jaka będzie walka z potworami. Dobra, są dwa. On nam dwa hity. Ale ciemno jakoś tutaj w tej kopalni, dobre wiadomo, tunel jest, ale trochę ciemno, może za ciemno nawet, może to poprawię jeszcze. Mi łuk tutaj wziął i, i pokry, pokrowiec na, na szczały Mięso. Mięso z potworów. Słyszymy jak ładnie. Kurde, reklama. Słyszymy jak ładnie tutaj kapie krople wody spadają. Prawdopodobnie z jakiejś skały. Nie wiem, czy też słyszycie to, jak kropla spadała. Mam nadzieję, słychać było. A second you're the guy they just tossed in aren't you no don't say anything i know it you just got that what the fuck did i get myself into <laughs> look on your face i'm guessing you already know we're stuck up here yeah i'm looking for a place to camp apparently there's a shadow beast out here there is we saw it too it's a big bloody bastard hmm hey uh why don't we make a deal you help me hunt that flock of scavs, and in return, we share the food, and you can sleep at our fire. It's in the old miners camp across the flooded mine, and it's well sheltered. What do you say? Our fire? Yeah. Me and my friends. You'll meet him. Your common doesn't sound like you're from Carinus. And neither does yours. Where are you from? Midlands? Maybe I am, maybe I'm not. How do I know this isn't a trap? You mean, am I the big bad villain who wants to rob the poor freshie of all his non existent nuggets? <laughs> no offense, friend, but if I had a problem with you, you'd already be dead. What's in this for you? You look like you could kill those scabs yourself. Ain't you a wary one? Good. Now first, I remember what it was like to get tossed in here and have everyone trying to fuck me over. Second, if it turns out you're at least a little less useless than the average freshie, I might just tell you to piss on what Diego probably told you and try joining our camp. The new camp instead. The one where you don't have to blow sugar up Gomez's ass for the rest of your life. But that can wait first we hunt deal what's the strategy there ain't one those birds are as dumb as rocks so you charge in and make short work of them just don't let them surround you tell me when you're ready then we go let's hunt music to my ears you got a weapon yeah good no, No dobra, teraz idziemy na polowanie. Jak się te potwory nazywały? Ścierwojady chyba? Chyba tak. Ha! Good job. That's some sweet bounty. You know how to gut? Well, never mind, I can do it. Hey, come to think of it, maybe you could go find my friend Radford while I'm at it and see if he needs a hand. One of our crew, Jorak, has gone missing. We think he's somewhere in the canyon. Rats is looking for him right now. I'll see you at the campfire. What happened to this Jorik? Well, that's what we're here to find out. The man just wandered off. And ain't come back since. Someone saw him climbing around this canyon here, but so far, nothing. What does your friend Ratford look like? Uh, my size, black hair, big mustache. He wears the same armor that I'm wearing, so he should be easy to spot. Bring him back down here when you found Jorik. I should have the fire and dinner ready by then. O, oh, uh, by the way, I'm Drax. No na razie mi się podoba, naprawdę wygląda to ładnie wszystko. Trochę taki gameplay nadal drętwy, tak trochę drętwo się rusza nasz bohater bezimienny, ale. Może chcieli, żeby tak było albo to poprawem jeszcze w sensie twórcy, że może chcieli, żeby tak było, nie? Chodzi mi o twórców, twórców gry. Tu widzimy ładna bariera, tak się świeci, taka widać po prostu, że to by jest bariera taka bańka jakaś wielka, a nie, że po prostu nic nie widać przez niebo na przykład. Well then, welcome to the colony, I guess. What's your name? I'm Cargo. Nice. Good to meet you. Hey, listen. Why don't we chat for a bit? You could tell me the latest from the outside, and I can give you some advice that will help you stay alive here. It's just that I've been shoveling that bloody rubble all day, and I'd kill for a distraction. What do you say? Honestly though there isn't that much to tell. Everyone's on edge because of the war. And all the horror stories that are going around about the orcs don't help. There's word that the Nord Marians made some small victories, Mam nadzieję, że będą wyglądać <laughs> Mam nadzieję, że będą wyglądać takie groźnie, takie wiesz przykład tak z wącem pierścieni coś mniej więcej. W sensie chodzi mi o no, żeby były przerażające, nie żeby że jak widać się widzieć w gymorku to żeby było takie o, kugrywa. Rosa. She was the sweetest thing you could ever imagine. And a better soul than I'll ever be. Ah <laughs> oh, shit. Here I am rambling like a drooling old man. I'm sorry. Your turn. What's your advice? Join the old camp. We're the heart of the colony. All the stuff they send us from outside, they bring it to us. Unless there's a rock slide. Nah, don't worry about that. Our boys will have that cleared in no time. Gomez is tough, but he knows how to keep this place running. Gomez is your boss? He's the most powerful man in the old camp. Yeah. He led the prison revolt back then and took charge. He's the guy who tells the king what we want for our ore. And the king delivers. I see. One more thing. You look like you've held a sword before. You wouldn't care for a practice match, would you? I got a fight coming up next week. And I could show you some tricks in return. All right. Why not? Great. Just let me know when you're ready. I want to build something iconic. It's a brand new day, day, day. Anyone who's I'm ready to fight. I co tu będziemy walczyć? Tu. Dobra. A nas pozamiatał. Od fikutku. Good I hope I didn't break anything. It's alright. Happy to hear it. You're not bad, friend. You need some practice, but you got potential. Want me to teach you some tricks? Sure, why not? Alright, number one When you're using a weapon like this, hold it in one hand, not in both. Once you build the muscles, you'll be much more agile and can string your attacks together. Two. If you're already in a strike and realize it's gonna throw you right into a riposte, pull back and dodge. It'll take some practice to get right, but you can do it. And finally, when you parry, try to time it to the perfect moment. That will leave your opponent wide open. Okay, got it. Thanks. Hey, anytime. In the heart of Dubai, a unique experience in luxury living awaits. A place where.

Trzeba będzie sobie wykopić się premium na YouTubie, bo te reklamy ciągle wyskakują, a tak to w ogóle nie będzie reklam. Przez cały miesiąc. Widzimy trawa ładna, ziemia w miarę no, realistyczna. Ogień ładny, taki z dymem czarnym. Drewno, krzaki jakieś, skały. No, wszystko się ładne wydaje, w miarę re realistyczne. Wszystko, jakieś jakiś jedzonko, He should be somewhere in the canyon. <laughs> Victory. No i znowu. Trochę życia straciliśmy, ale nie dużo. That's a bad idea. They'll kill me if they find me sleeping here. Jestem w Gaming Lounge, w ogóle nagrywam nie na swoim kompie, bo jeszcze no, nie mam swojego gamingowego kompa i też nie miałbym gdzie nagrywać. Mam nadzieję, to kwestie czasu. Na razie nagrywam w takim, no, po angielsku to się nazywa Gaming Lounge, po polsku nie wiem jak to będzie. Kafejka internetowa nie do końca, bo tylko tu są komputery. Można, jest taki bar, mają jedzenie, yy, różne te przekąski i napoje ale tutaj głównie są komputery i takie, no to się nazywa Gaming Launch, to nie wiem, gamingowy, co, gamingowy, yy, nie wiem jak to będzie po polsku, no ale nagrywam tu na obecną chwilę i czasami krzyczą ludzie tutaj, niektórzy, jak grają, to mam nadzieję nie słychać tych krzyków. Nie wyciągnęliśmy. If you're looking to lose body fat and gain muscle but and stay consistent, look no further. I have found it. Mieć też mamy. Gra może się wydawać też monotonna, że ciągle robimy praktycznie to samo, ale no jestem. No czekam na tą grę na pewno na tego remake'a i zagramy. Może być, nie wiem, w przyszłym miesiącu, może wyjść, może wyjść pod koniec tego roku, a może być w przyszłym roku. Nie wiem, nie wiem kiedy wyjdzie. Let me sleep in here. Watch yourself, lad. Are you sure you want to go down that route? <coughs> You're an old man. <sighs> then let's get this over with. Oh, Kurde. I po nas. <coughs> Jeszcze dobił nas. No, to widzimy tutaj, jakie mogą być konsekwencje. No chociażby po tym, co wybieramy w dialogu, w naszej konwersacji z ludźmi różnymi. Także my musimy naprawdę być uważni i wybierać z głową to, co chcemy powiedzieć. Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia w następnych filmikach, w następnych odcinkach. Cześć!